Tak mi trochę ulżyło, bo gruszulek malutki tutaj sobie był oparty o tą butelkę, bo to jest ciepła butelka, butelka z ciepłą wodą, żeby miał cieplutko. No i po najedzeniu się pokażę, jak ładnie się wypróżnił. To na koniec dam zdjęcia, nie każdy po prostu tak jest zainteresowany nawet tak dokładnie takimi zdjęciami. Ja to rozumiem i na koniec, jak ktoś będzie chciał sobie zobaczyć, to no dużo, dużo lepiej to widzę. Dostał też trochę glukozy, no ale śpiący, śpiący. Niech śpi, niech odpoczywa. Raczej mu dzisiaj nie dam. Tu takie po prostu do odkarmienia, takie. On się tak nie wszystko chce połknąć. Trochę ubrudzony od karmienia. To tak, jejku, coś miałam powiedzieć z tej radości. <laughs> Zapomniałam. <laughs> A, to może nie dostanie dzisiaj jeszcze tego antybiotyku. Jak tu już widzę ładnie takie trawienie, to jeszcze może poczekam. Chociaż do ewentualnego podania antybiotyku już bym chciała tak jak tamten, no to do 19 jest jeszcze trochę czasu. Jeszcze w sumie mogę go w międzyczasie przed tą 19 jeszcze nakarmić. Dołączę zdjęcia na końcu tych. Ktoś jest zainteresowany, jakoś się polepszyło.